Witam, tutaj TheKacperito00. Dzisiaj Wam przedstawię sposób na uzyskanie pełnej wersji Doty 2, nie jakiegoś fejka, czy demo, czy bety. Jest pełna wersja Doty 2. A więc tak, pierwsze co musimy zrobić, to otworzyć przeglądarkę internetową, a właściwie wejść w link, który jest podany w opisie. Przekieruję Was to na główną stronę producenta Steam. Klikamy zainstaluj Steam, następnie zakładamy tutaj konto. Musimy się zalogować. Tu klikamy dołącz do Steam. Ja już się tutaj zaloguję. Tutaj klikamy dołącz do Steam i się normalnie rejestrujemy. No i jesteśmy na głównej stronie Steama. Następnie klikamy zainstaluj Steam, no i wtedy Wam się będzie instalował Steam. Gdy zrobicie ten krok, odpalacie Steama. No i Steam to jest naprawdę dobry program. No i nie trzeba kupywać klucza do Doty, tylko po prostu wpisać tutaj wpisać Dota 2. Ale jeszcze w Steam jest takie, że można pobrać sobie demo, między innymi Euro Truck Simulator 2, Party of Sin i tak dalej, aplikacje, gry za darmo i tak dalej, i tak dalej. A więc wpisujemy Dota 2 i mamy Dota 2. To jest strona główna Doty 2 na Steamie. Główna strona Doty 2 na Steamie. Zjedziemy trochę niżej, mamy zieloną zakładkę Posiadasz już Dota 2, ponieważ na jedno konto jest jedna Dota 2, nie klucz, tylko już zaaktywowaną Dotę 2, czyli klikamy zagraj teraz. Tu wam się teraz będzie pobierała, potem wam się zainstaluje. No i to wszystko. To jest na pewno wytestowane, ponieważ sam to testowałem. Nie będę instalował, ponieważ już to mam zainstalowane do dysku D. No i ja dziękuję, myślę, że pomogłem. Jest to naprawdę dobry sposób, nie trzeba wydawać na Steamie żadnej kasy, bo na Steamie można sobie pograć za darmo tutaj. No i ja dziękuję. Na razie.